Jeśli Wiktor nie odpowie poprawnie na moje pytanie o mnie, to moczę tutaj głowę. Ile razy jakoś tam zmieniałam kolor włosów, że albo szamponetka, albo niby farba, nie, cztery.
Pięć.
<laughs> A, Jezu, jak fajnie. Ile miałam lat, jak poszłam do przedszkola?
Ach, to były czasy.
No.
Pamiętam tak jak dziś.
Już się znaliśmy wtedy.
Mhm. Jego... Od trzeciego roku życia.
Nie.
Nie byłaś w przedszkolu?
Tak. <laughs> Moja ulubiona rzecz w maku.
Wrap.
Klasyczny?
O, teraz jest z bekonem czy nie z bekonem?
Zaliczę ci, ale ja nigdy w życiu
Dobra, z bekonem. Z bekonem.
nie. Chodzi o to, że nigdy w życiu nie jem sosu pomidorowego, przecież wiesz, że zawsze wyjmuję. Zaliczę ci to. Czy albo w przedszkolu, albo w podstawówce byłam w jakimś takim dziecięcym związku.
Byłaś w związku czy miłość taką miałaś z, z dzieciństwa?
Czy było, jesteś moją dziewczyną, tak jestem.
No to na pewno tak było.
Nie, nie było tak nigdy.
Kto tak nie miał, no.
No ja tak nie miałam, ja się bałam chłopaków. Chcę zostawić follow.